Witam serdecznie, znajduje się tutaj nowa karta. A z tego tytułu, że tej karcie zostało jeszcze 2 minuty życia, bo pierwszej w nocy, czyli czasu UTC 00, karta powinna wyskoczyć z tachografu, gdyż będzie traciła ważność. No i teraz nie wiem, powinno to się chyba robić na postoju. My obecnie lecimy sobie. Nie ma czasu na postój, 5 lat minęło i oczywiście karta traci swoją ważność podczas jazdy. Ale zobaczymy za 2 minuty dokładnie, co się stanie. Godzina pierwsza dwie, więc teoretycznie karta jest po terminie, ale nie wyskoczyła, komunikatu nie ma, więc jeszcze 2 godzinki na bazie, więc na bazie sprawdzimy co i jak. No to sobie pojechaliśmy, karta nieważna, na bramkach stanąłem na chwilę zapłacić. No i oczywiście kartę wypluło, gdy tylko stanąłem, więc tą kartę można wyrzucić. Jak za starych dobrych czasów, nową wsadzić i lecimy dalej.